Siema, witajcie na moim kolejnym filmiku z Age of History. I dzisiaj sobie gramy po prostu na współczesnym świecie. W sumie jako... Hmm, jakby tutaj w sumie zagrać? Bo z Sudanem sobie grałem. Łatwo się gra Sudanem. No Etiopią bym mógł. Znaczy, nie, jakby takie państwo, które fajnie się grało. Dobra, spróbujmy Etiopią sobie zagrać. Jeszcze nigdy nie grałem Etiopią. A dosłownie. Każdy może kiedyś spróbować coś, coś nowego. Dobra, na początku sobie poprawmy relacje z sąsiadami. I najpierw bym w sumie zadbał o dostęp do morza, czyli Djibouti. Niestety straci niepodległość. Niestety. I w sumie... I będę sobie tak się kierował w Azję, później tak Arabia Saudyjska. No. Ale Etiopia jest silna. Więc... I postaram się, żeby w ogóle tutaj nie brać w wasalizację, tylko grać głównie jako ten podbijanie. Okej, no tu mamy pierwsze ziemię. I tak, Jemen bym mógł w sumie zaatakować. Bo osiemdziesiąt osiem ten, osiemdziesiąte ósme miejsce. Ale nad tym się zastanowimy później. Ale Erytra. Hmm. Sudan jest kłopotliwy. Nie, ja nie chcę mieć kłopot ten. Ja nie chcę mieć w ogóle konfliktu z Sudanem i Egiptem. No, Arabią to już tak nie, ale Egipt. No właśnie, z Egiptem bym nie chciał. No to Erytra. Muszę mieć szerszy dostęp do morza. No, no i go mam. A jak już państwo nie ma stolicy, to pierwsze jest osłabione. No, mam Erytrię. I e, nasza Etiopia ma ten. Ma sporo teraz ziemi nowej. Granicząc, granicząc do morza głównie. Ale dobra, w sumie następny nasz cel to będzie Somalia. Somalia nie jest jakoś silna.
Asymilujmy tereny. Oczywiście gra jest Etiopią, będą dwie części odcinka, więc no szykujcie się też na drugi. Półgodzinny. Prawdopodobnie. Albo troszeczkę poniżej. Dobra, no to tak. Głównie teraz ruszyć tak na Somalię i później ruszyć na Bliski Wschód. To jest po prostu taka moja taktyka. No, Bliski Wschód, znaczy Zachód. Jezu, ten będzie dla mnie prosty. Somalia nie jest też taka łatwa. Tyle ma tej ziemi, która oczywiście graniczy z morzem. To większa populacja w ogóle. Zresztą nie, nie, nie ma dużej populacji. No. No to Somalia jest teraz Etiopii. Dobra, tutaj wojsko, tu, tu, tu. Dobra. No, cztery tysiące właśnie mówiłem. Że dlaczego się nie chce. Uff, ale ciężko się gra Etiopią. Bo ma słaby start. Brak dostępu do morza jak Czechy. Co znaczy, że muszę walczyć od razu z sąsiadami. Nie, no myślę, że z Somalią może dam radę. Odbiła mi ziemię, więc słabo. Tutaj. Mm, słabo. Słabo mam na południu. Dobra, wezmę pożyczki. Żebym nie musiał się martwić. O ten. Okej. Dobra, mam dostęp do mojego tam południa, żeby mi wojsko nie umierało z braku dostępu do jedzenia. Etiopia musi być silna. Tylko ja mogę sobie stworzyć cesarstwo Etiopii. Acz ja wolę po prostu zwykłą Etiopię. Bo no w niczym to nie zmienia. Tylko że no patrz. No to nic nie daje. No punkty dyplomatyczne są wszystko, tylko nie w pokoju. No. No a ja wolę być normalną Etiopią.
Bo Etiopia jest silna i tyle. A ja nie chcę się zmieniać w cesarstwo Etiopii, bo zmieni mi się ustrój. To znaczy. Dobra, weźmy, no tutaj już wezmę, bo ja bym chciał tą całą Somalię. I tylko dlatego wziąłem. A, a mi Bliski Wschód jest dla mnie bardzo ważny. Jak chcę podbić y, dalej. No, myślę, że z Egiptem już bym sobie dał radę. Jest tak Sudanem. Więc mogę czuć się już bezpiecznie po tej Somalii. I no, chciałem dalej w sumie podbijać. Okej, dobra. Boże, jeszcze ile tych prowincji do zasymilowania. Ale w sumie no to nie no, nie będę raczej budował raczej ten budowli, bo da, mało dają. Ja wolę to robić bez budowli. No dobra, no, czyli mam już mój wschód podbity. Teraz tak, albo będę robił desanty na Azję, albo lecę dalej na Afrykę. Zobaczmy ich populację. Lecę na Azję. Czyli tak, desant w Jemenie, Oman, później Emiraty Arabskie, później Katar i ten... Nie, Bahrajn zostawię. Ale głównie to podbiję Jemen. Bo później z niego będą dobre bitwy. Okej, no to bierzemy całe wojsko. I mam ponad trzynaście tysięcy. Ja mam dobrą populację. Ja nie chcę w stolicy, bo ja muszę mieć jakiś przychód. Dobra, myślę, że dziewiętnaście tysięcy wystarczy. Czy teraz się pomylę, to... Nie no, jak na stolicy mieli. Ty, desantują mi się. Nie mogę na to pozwolić, żeby mi desantowali się na moje święte ziemię podbite, a nie ukradzione. No właśnie. Nie, raczej chcę tak sobie też przy okazji rozstawić na Arabię Saudyjską. To zostawmy. Zostawmy nim tą wysepkę. Niech się nacieszą niepodległością. A po drugie ta wyspa i tak mi się nie przyda. Bo chciałem głównie ich kraj, a nie wyspę.
Czy Tanzania mi wypowiedziała wojnę? Czekaj. Tanzania powinna się zgodzić na pokój. I tak, jasne. No to zużyjesz z tego handlu raczej. Kenia się niech mi rozbuduje na południu, żeby mi chroniła południe. No, oraz Mozambik. No, no i teraz mogę dalej asymilować moje tereny. I teraz... No bo tak, Arabia Saudyjska, gdzie ma najlepszą populację? Tutaj na zachodzie. Mm. No to będę musiał dorobić. Gdzie mi się desantuje, no? Ja... Mogło mnie dawać w ogóle ani... Żeby mi tutaj nie desantowała się. Nie. Już taki mają problem do mnie. Dobra, już skorzystam z tej Tanzanii. Jak mam mnie już atakować, no to z honorem. Ale... Dobra, chciałem... Chciałem przynajmniej jakąś prowincję wziąć. No dobra, już mogę wziąć pokój. No i tak się powinna zgodzić ten, ten Tanzania. Ty, Kenia też wzięła spory kawał. No to git. A ja tutaj mam jakąś populację? Mam jakąś populację i to całkiem dobrą. No to w sumie podmienię sobie tutaj kawałek ziemi. Sobie ruszymy na Arabię Saudyjską. Kurde, teraz nie wiem. Nie wiem, czy to się opłaca. Albo na przykład, żeby wziąć sojusz prędzej. Nie no, weźmy sojusz z Arabią prędzej Saudyjską. Bo ja nie chcę mieć konfliktów, jak jestem jeszcze słaby w, w, w Etiopii. Dobra, no to złamane raczej tyle z wojska musi mi wystarczyć. Dobra, oni tutaj desant, lecz przegrali. Kurde, cztery koła ten desantu. Na litość boską. Okej, pięćset. No i dupa. No i desant udał się nim. Lecz to oni i tak jak się nim desant udał, to nie da się nim i tak obronić państwa. Bo powinni właśnie ten robić twierdzę na granicy, no to wtedy by się udało, ale to jest niestety bot. No.
No ale dobra, jak już yy, nagrywam odcinek z Age of History, to chciałem zachęcić Was do zasubskrybowania mojego kanału oraz do polubienia i przesłania swojemu koledze i koleżance, żeby tak samo mogli sobie go pooglądać. Okej, no to Etiopia podbiła południowy ten, południe praktycznie z Arabii Saudyjskiej i tutaj mogę tak atakować od razu. No to widzowie, myślę na tyle, że tak na pierwszą część Etiopii to może być już tyle. Europy, Europa się klepie. No to widzowie, kończymy filmik. Mam nadzieję, że obejrzeliście do końca trzynastominutowy. Kolejny będzie późniejszy, ale bym chciał też trochę odpocząć w święto. Więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć!